Kiedy znany arcymistrz szachowy zaprosił czarną kobietę, która pracowała jako sprzątaczka, do rozegrania luźnej partii szachów dla rozrywki swoich zamożnych gości, myślał, że będzie to doskonała rozrywka. Coś, z czego można się pośmiać, coś, co sprawi, że jego publiczność zaśmieje się. Ale to, co wydarzyło się potem, nie tylko uciszyło całe pomieszczenie, to zburzyło każde założenie, jakie miał o wyższości, klasie społecznej i samym znaczeniu tej szlachetnej gry. Pod błyszczącymi kryształowymi żyrandolami jednego z najbardziej prestiżowych klubów szachowych w Ameryce światło odbijało się od polerowanego marmurowego podłogi. Przestrzeń przesiąknięta była statusem. Rzędy inkrustowanych kości słoniowej i hebanowych szachownic stały jak królewskie trony. Każdy element wypolerowany tak dokładnie, że można było zobaczyć swoje odbicie w nim. To było miejsce, gdzie biali elitarzyści się gromadzili. Rozmowy krążyły wokół turniejów wartych miliony dolarów, rzadkich otwarć i międzynarodowych mistrzostw w Monte Carlo czy Zurychu. Nazwiska słynnych arcymistrzów unosiły się w powietrzu jak święte relikwie. A jednak w tym sanktuarium intelektu i przywilejów Maja Bennett pozostawała niewidzialna. Cicho przemieszczała się z szachownicy na szachownicę, odkurzając każde pole, polerując każdego gońca i wieżę z nabożną troską. Po trzech latach znała każdy odprysk, każdą rysę w tych luksusowych zestawach. Ale nikt nie zajął się nauczeniem się jej imienia. Nikt nie zapytał, skąd pochodzi, albo dlaczego jej oczy zatrzymywały się na szachownicy o chwilę za długo. Dla nich była po prostu pomocą. Czasami zastanawiam się, ile z nas przechodzi obok geniusza po prostu dlatego, że nosi niewłaściwy mundur. Maja znosiła szyderstwa, szepty, otwarte obelgi. Pewnego dnia, gdy polerowała marmurową królową, za jej plecami rozciął się głos. Uważaj, Bennett, powiedział Lucas Harrington, najwyższy arcymistrz klubu. Jego głos przesiąknięty był kpiny. Ten element jest wart więcej niż twoja miesięczna pensja. Nie, żeby ktoś taki jak ty zrozumiał jego wartość. Nic nie powiedziała. Kiwnęła delikatnie głową i poszła dalej. Ale wewnątrz jej klatka piersiowa bolała. Bo Maja rozumiała wartość tych elementów. O wiele bardziej niż ktokolwiek w tym pomieszczeniu. Szachy były jej duszą, jej pamięcią, jej dziedzictwem. Dorastała w projektach Atlanty, rozpadająca się dzielnica, gdzie marzenia były kra... Tego momentu Maja była uzależniona. Zapamiętywała ruchy, studiowała taktykę pod latarniami ulicznymi i pokonywała dorosłych mężczyzn w wieku ośmiu lat. Nazwano ją Małą Królową Szachownicy.
Jeden człowiek, miły nauczyciel wychowania fizycznego o nazwisku pan Wallace, zauważył jej talent i pomógł jej wziąć udział w lokalnych turniejach. Ale na każdym kroku Maja spotykała coś bardziej brutalnego niż obrona sycylijska. Uprzedzenia. W wieku jedenastu lat wygrała mistrzostwa stanowe, tylko po to, by zostać zdyskwalifikowaną z powodu techniczności. Sędzia, blady mężczyzna w eleganckim marynarce, twierdził, że naruszyła zasadę, której nie mógł jasno wyjaśnić. W ciszy, która nastąpiła, jeden z rodziców szepnął: nie ma szans, żeby pokonała mojego syna w uczciwy sposób. Wiesz, jakie są. Maja stała zamarznięta, zawstydzona, wyciszona. Płakała na kolanach swojej babci przez całą drogę do domu. Po tamtym dniu szachy straciły swoją radość. Nie sama gra, ale świat wokół niej. To nie piony ani wieże zdradziły Maję. To ludzie, strażnicy szachownicy, którzy strzegli jej granic z lękiem, a nie sprawiedliwością. W wieku siedemnastu lat zmarła babcia Alice i wraz z nią odeszła ostatnia przyczyna Mai, by pozostać w centrum uwagi. Zrezygnowała z rywalizacji. Przeprowadziła się do nowego miasta. Podjęła cichą pracę sprzątaczki w prestiżowym klubie szachowym, po prostu by być blisko gry, którą kiedyś kochała. Przez trzy lata Maja znosiła ciszę. Do tej nocy. Bo tej nocy los miał inne plany. Gala charytatywna była w pełni rozkręcona. Wino lało się, śmiech rozbrzmiewał przez marmurowe ściany. Kwartet smyczkowy nucił w tle, gdy smokingi i suknie balowe unosiły się wokół centralnej szachownicy, ręcznie rzeźbionego arcydzieła umieszczonego pod reflektorem. Na środku stał Lucas Harrington, uśmiechając się z wyższością. Ubrany w dopasowany czarny garnitur, z kieliszkiem szampana w dłoni, wyglądał jak zwycięski geniusz. Szanowni Państwo, zaczął jego głos tnąc przez hałas. Trochę rozrywki tej nocy, poza naszymi szlachetnymi celami charytatywnymi, wydaje się wskazane. Zrobił przerwę, zaśmiał się, potem odwrócił się w stronę dalekiego rogu pomieszczenia. Majo Bennett, czy dołączysz do niej? Pękło. Albo może coś wreszcie się obudziło. Krok naprzód, spokojnie, kontrolowany.
Jeśli pan Harrington nalega, powiedziała, akceptuję. Ten moment, ten cichy skinienie, ten równy oddech był pierwszym ruchem w grze, która zmieniłaby wszystko. Lukas uśmiechnął się, pewny, że ją zmiażdży, pewny, że sala wybuchnie śmiechem. Oferował jej krzesło z kpiną rycerską. Proszę po tobie. Usiadła. Ręce stabilne. Lukas podniósł białego piona. Pójdę powoli, powiedział z uśmiechem. Nie chciałbym, żebyś się zgubiła zbyt wcześnie. Maja wykonała swój ruch. Cicho, prosto. Sala zaśmiała się. Lukas się śmiał. Widzisz? Tak jak mówiłem. Sprząta, nie gra. Ale ona nic nie powiedziała. Jeszcze nie. Pozwoliła mu mówić, pozwoliła mu tańczyć. Pozwoliła mu wierzyć, że ma kontrolę. A w międzyczasie obliczała. Mecz się rozpoczął. Lukas otworzył swoim pionem. Nieostrożnie i pewnie. Kręcił nim między palcami jak magik pokazujący tandetny sztuczek, a potem upuścił go na szachownicę. Maja odpowiedziała powoli, ostrożnie, prawie niezgrabnie. Dla publiczności było to potwierdzenie wszystkiego, w co już wierzyli. Pewnie nawet nie wie, jak porusza się królowa. Po prostu cieszmy się widowiskiem. Trzęsie się, jakie urocze. Lukas odchylił się z uśmiechem. Naprawdę nie powinnaś się nadwyrężać, Bennett. Może skup się po prostu na tym, co wiesz, sprzątaniu planszy. Tłum zaśmiał się. Maja nie zareagowała. Nie na zewnątrz, ale jej palce ścisnęły czarnego piona mocniej pod stołem. Studiowała tego mężczyznę, nie tylko jego gry w szachy, ale jego charakter, jego arogancję, jego wzorce, zarówno na planszy, jak i w życiu. I teraz grał dokładnie tak, jak się spodziewała. To, czego Lukas nigdy nie zrozumiał, to, że prawdziwa inteligencja nie musi się reklamować. Czasami czeka, obserwuje, pozwala ci pogrzebać się w swoich założeniach. Przez kolejne kilka ruchów Maja trochę się potknęła, wahając się nad każdym ruchem. Lukas nie mógł się powstrzymać. O rany! Może będziemy musieli zrobić przerwę na przypomnienie zasad. Skoczek porusza się w kształcie litery L, Bennett. Nie tak jak twój ścierający szmatę. Więcej śmiechu. Lukas spojrzał na tłum. To było wszystko, czego pragnął. Sala pełna śmiechu skierowanego na nią. Ale Maja obserwowała planszę.
Zamilkła.
Oczy Lukasa zwężały się. Nachylił się do przodu. To niemożliwe, mruknął. Ale było. Jednym ruchem rozbiła całą jego ofensywę, jak przewracając króla z domu z kart. I tak pierwsza rysa pojawiła się w jego zbroi. Nie na planszy, ale w jego duszy. Maja spojrzała w górę, spotykając jego zdumione spojrzenie. Pan Harrington, powiedziała równo. Gra jest daleka od zakończenia. Sugeruję, abyś wybrał swój następny ruch ostrożniej. Zdumienie przetoczyło się przez salę. Lukas mrugnął. Żyła na jego skroni pulsowała. Wymusił uśmiech, ale wyglądał bardziej jak grymas. Wykonał swój kolejny ruch, szybko, niedbale. Maja odpowiedziała znowu, precyzyjnie, płynnie, cicho jak oddech. I nagle plansza się przesunęła. Mecz, który zaczął się jako żart, zamienił się w wojnę. Przy każdym ruchu Maja odsłaniała wady Lukasa. Jego zbyt wielką pewność siebie, jego przewidywalną agresję, jego nieostrożność. Próbował wszystkiego, subtelnych pułapek, agresywnych ofiar, zaskakujących kontr. Nic nie działało. Jego przeciwniczka nie była już sprzątaczką z drżącymi rękami. Była taktykiem, burzą. A publiczność, kiedyś chętna do śmiechu, teraz pochylała się z rosnącym zakłopotaniem. Jak ona to robi? To było poziom mistrzowski. Lukas się poci. I rzeczywiście, na jego czole pojawiły się małe krople potu. Sięgnął po swojego skoczka. Potem się zatrzymał. Maja zastawiła kolejną pułapkę. Dopasował swojego wieżowego. Kolejny ślepy zaułek. Każda ścieżka zamknięta. Każda ucieczka zablokowana. Istnieje coś głęboko przerażającego w zdaniu sobie sprawy, że osobę, którą lekceważyłeś, czytała cię jak otwartą książkę przez cały czas. W desperacji Lukas spróbował swojego najstarszego oręża, słów. Nigdy nie będziesz więcej niż sprzątaczka, Majo, powiedział głośniej teraz gorzko. Nawet jeśli wygrasz, nadal obudzisz się jutro w tej samej mundurze. Ale tym razem sala nie śmiała się. Zbyt wiele oczu zobaczyło zbyt wiele. Maja nie zadrżała, odpowiedziała spokojnie. Ta plansza nie przejmuje się mundurami, panie Harrington. Widzi tylko inteligencję i odwagę. Cisza po jej słowach była absolutna. Nawet Lukas się zatrzymał. Spojrzał dookoła. Kiedyś adorująca publiczność już nie śmiała się. Niektórzy unikali jego spojrzenia, inni kiwali głowami nieznacznie.
Takiego nacisku.
Każdy ruch, jaki Maja wykonała, był precyzyjny, jak skalpel tnący jego starannie zbudowaną iluzję kontroli.
Pozycja na szachownicy się załamywała. Czuł to. Ściany się zamykały. Spojrzał w górę i zobaczył ich twarze. Bogaci mecenasi, którzy kiedyś go wielbili, teraz obserwują ją. Szept rozprzestrzeniał się jak ogień. Ona faktycznie go pokonuje. Nie, więcej niż to, ona go rozkłada. A Lukas? Zapanowała panika. Próbował uśmiechnąć się, próbował utrzymać maskę, ale wewnątrz jego myśli wirażowały. Nie mógł przegrać, nie z nią. Nie publicznie. Nie z kimś, kto nawet nie zasługiwał na miejsce przy tym stole. Więc sięgnął po jedyną rzecz, która mu pozostała. Nienawiść. Myślisz, że kilka szczęśliwych ruchów zmieni to, kim jesteś? Powiedział głośniej teraz. Jego głos pełen jadu. Zawsze będziesz tylko sprzątaczką. Czarną kobietą udającą kogoś, kim nigdy nie będziesz. Słowa uderzyły w powietrze jak policzek. Westchnienia echem odbiły się w sali. Niektórzy goście przesunęli się nieswojo, inni pozostali zamarli, zszokowani surowością obrazy. Maja nie zareagowała. Po prostu wpatrywała się w szachownicę. Wykonała ruch skoczkiem. Błyskotliwa kombinacja. Rozwijająca się pułapka. Czoło Lukasa zmarszczone, zdezorientowanie ustępujące miejsca strachowi. Znowu zaatakował. Próbujesz naśladować świat, który nigdy cię nie zaakceptuje. Ta wyrafinowanie, ten intelekt to nie twoje. Nigdy nie było. Mimo to Maja nie odpowiedziała. Wykonała kolejny ruch, śmiertelny, chirurgiczny. Sala, która wcześniej tętniła płytkim śmiechem, teraz wstrzymała oddech. Najbardziej przerażający dźwięk na świecie to cisza, szczególnie gdy pochodzi od kogoś, kogo próbowałeś złamać. Lukas pochylił się do przodu, teraz zdesperowany. Podniósł swojego gońca dramatycznym gestem z hukiem, rzucając go na szachownicę, forsując agresywną linię, którą ledwo rozumiał. A Maja? Odpowiedziała natychmiast. Jej królowa sunęła po marmurze z gracją ostateczności. Szach_mat. Cisza opadła na salę. To nie było tylko milczenie. To było zdziwienie. Dziesiątki par oczu wpatrywały się w szachownicę, w czarną królową, w bezradnego króla Lukasa.
Nie było wątpliwości. Pozostał nieruchomy. Ani jednego okrzyku radości, ani jednego śmiechu, bo widzieli coś świętego. Nie tylko porażkę, ale rozliczenie. Maja powoli wstała. Nie kłaniała się, nie uśmiechała się, nie triumfowała. Po prostu spojrzała na Lukasa. Nie jako na wroga, nawet nie jako na ofiarę, ale jako w lustro. A potem odwróciła się do tłumu. Jej głos spokojny, kontrolowany, ale niosący ciężar pokoleń. Wiem, że większość z was widziała ten mecz jako rozrywkę. Żart. Sposób na udowodnienie, kto należy, a kto nie. Ale dla mnie to nie był gra. Zrobiła przerwę. Niesprawiedliwość nie zawsze krzyczy, czasem szepcze, ukrywa się w śmiechu, w żartach, w ciszy. Teraz nikt nie mógł spojrzeć jej w oczy. Istnieje rodzaj prawdy, który nie potrzebuje głośności. Po prostu wchodzi do pokoju i odmawia odejścia. Maja kontynuowała. Ta szachownica, delikatnie gestykulując, nigdy nie była o rasie, czy pozycji, czy bogactwie. Chodziło o intelekt, odwagę, szacunek. Jej spojrzenie przemknęło po sali. Ale ten klub, ta kultura zamieniły to w narzędzie do krzywdzenia ludzi jak ja. Ludzi, którzy ciężko pracują, myślą głęboko. Kochają tę grę tak samo, jeśli nie bardziej, niż wy. Ostatni raz odwróciła się do Lukasa. Pan Harrington, nie nienawidzę pana, ale sprzeciwiam się temu, jak wykorzystał pan swoje talenty, nie po to, by podnosić innych, ale by nad nimi deptać. Szachy powinny uczyć pokory, nie okrucieństwa. Lukas opuścił głowę. Po raz pierwszy w swoim życiu nie miał obrony. Lucas Harrington siedział zamarznięty. Jego drżące ręce spoczywały na krawędzi szachownicy. Jego oczy, kiedyś ostre, zarozumiałe, niezachwiane, teraz mrugały ze zdumienia. Wokół niego sala pozostała upiornie cicha. Nikt się nie ruszał, nikt nie mówił. Mecz się skończył. Nie tylko na szachownicy, ale także w sercach wszystkich obserwujących. A Lukas o tym wiedział. Powoli spojrzał w górę. Jego głos, gdy nadszedł, był ochrypły, surowy z czymś nieznanym. Ja przepraszam. To nie było wielkie, nie było elokwentne, ale było prawdziwe. Chcę przeprosić was wszystkich, powiedział, zwracając się do gości, którzy kiedyś go oklaskiwali. Ale przede wszystkim pani Bennett, przełknął ciężko. Byłem w błędzie, całkowicie źle. Podszedł do Mai, każdy ruch celowy, jak chodzenie przez gęste żale. Kiedyś wierzyłem, że błyskotliwość należy tylko do ludzi jak ja, że szacunek trzeba zdobyć poprzez status, poprzez rodowód, poprzez...
Aby poniżać innych.
Szczególnie tych, których uważałem za gorszych od siebie. To kończy się dzisiaj. Dla niektórych siła polega na dominacji, ale dla tych, którzy są naprawdę odważni, polega na przyznaniu, że byli strasznie boleśnie w błędzie.
Lukas odwrócił się do Mai. Jego głos się uspokoił. Pani Bennett, nie mogę cofnąć szkód, które wyrządziłem, ale chcę się zmienić. Chcę się uczyć. I jeśli mi pozwolisz, chcę spędzić resztę mojego życia udowadniając, że każdy, nawet ja, może stać się lepszy. Maja nie odezwała się. Po prostu skinęła głową raz. I ten jedyny gest powiedział więcej niż jakiekolwiek słowa mogłyby. W następnych dniach klub pogrążył się w refleksyjnej ciszy. Zwykła arogancja, boczne spojrzenia na personel, puste rozmowy o statusie zniknęły. Na ich miejsce przyszły długie cisze, przepraszam, niezgrabne akty pokory. Członkowie, którzy kiedyś popisywali się swoimi przywilejami, zaczęli zbliżać się do tych, których ignorowali, oferując niezręczne, serdeczne słowa. Niektórzy nawet pisali listy. Inni prosili Maję o nauczanie swoich dzieci szachów. Ale nikt nie zmienił się bardziej niż Lukas. Odsunął się od światła reflektorów, uczęszczał na zajęcia młodzieżowe Mai cicho, z szacunkiem, robił notatki, słuchał, oglądał. Już nie jako zwycięski arcymistrz, teraz jako skromny uczeń. Czasami odkupienie nie przychodzi z brawami, ale z cichymi krokami, z obserwowaniem, słuchaniem, odbudową. A Maja przyjęła nową rolę. Na następnym posiedzeniu zarządu klubu Charles Richmond, ten sam człowiek, który kiedyś zmusił ją do upokorzenia, wstał i powiedział: Nie możemy cofnąć przeszłości, ale możemy zdecydować, za co teraz stoi to miejsce. Głosowanie było jednomyślne. Maja Bennett została mianowana głównym instruktorem klubu. Nie ze względu na jej tytuł, nie ze względu na jej triumf, ale ze względu na jej mądrość, jej wdzięk, jej siłę. Każda lekcja, którą prowadziła, czy to dla dziecka z przywilejów, czy dla nastolatka z obrzeży miasta, zaczynała się tak samo. Na tej szachownicy, mówiła, żaden pionek nie jest ważniejszy od drugiego. Każdy się liczy, tak jak każdy z nas. Wkrótce przesłanie Mai stało się bicie serca klubu. Jej obecność, kiedyś niewidoczna, teraz kierowała przyszłością. Wiadomość szybko się rozniosła.
Pojawiła się w prostych ubraniach.
Mówiła cicho i opowiadała historię plastikowego zestawu szachowego z lumpeksu, z pomarszczonych rąk babci. O małej dziewczynce, która zakochała się w nieskończonej bitwie na sześćdziesięciu czterech polach. Na Narodowej Konferencji Szachowej w Nowym Jorku stanęła przed tysiącami, arcymistrzami, mistrzami, dziećmi z każdego zakątka kraju. Nie zaczęła od statystyk, zaczęła od wspomnień.
Moja babcia zawsze mówiła, każdy pionek ma swoją wartość. Nie ze względu na to, jak wygląda, ale ze względu na to, co potrafi. Zatrzymała się. Sala wstrzymała oddech na każdy sylabie. Tak powinniśmy siebie widzieć. Nastąpiły gromkie brawa, ale Maja nie uśmiechnęła się. Po prostu skinęła głową, jak nauczycielka uznająca zrozumienie swoich uczniów. Lucas Harrington siedział tego wieczoru w pierwszym rzędzie. Nie jako gwiazda wieczoru, nawet nie jako gość honorowy, po prostu jako uczeń. Po meczu został asystentem Mai w programach społecznych. Odwiedzał niedofinansowane szkoły, prowadził darmowe warsztaty. Przyznał publicznie do swoich błędów z przeszłości. Na dużej konferencji prasowej powiedział: kiedyś wierzyłem, że błyskotliwość jest dziedziczna, że niektórzy ludzie po prostu nie zostali stworzeni do wielkości. Ale byłem w błędzie, całkowicie. Maja nie tylko mnie pokonała w szachy. Złamała lustro, przed którym bałem się spojrzeć. I o to chodzi w zmianie. Tego rodzaju, która trwa. Nie zaczyna się od nagłówków, zaczyna się od pokory. Razem Maja i Lucas rozpoczęli inicjatywy społeczne. Darmowe programy szachowe w szkołach o niskich dochodach. Mentorstwo dla młodych graczy koloru. Warsztaty na temat szacunku, odporności i myślenia strategicznego na i poza szachownicą. Ludzie zaczęli ich nazywać niezwykłą dwójką. Ona była sprzątaczka z niezrównanym widzeniem. On, upadły mistrz, który uczył się ponownie w odpowiedni sposób. Nie skupiali się na przeszłości, budowali przyszłość. Pewnego popołudnia w cichym centrum społecznościowym w Atlancie Maja stanęła przed salą wypełnioną dziećmi. Dziewczynki z warkoczami, chłopcy w zbyt dużych okularach, ciekawe spojrzenia i podekscytowane szepty. Słońce przesączało się przez zakurzone okna. Szachownice były stare, porysowane, niepasujące, ale gotowe. Maja uśmiechnęła się. Przeszła między dziećmi, delikatnie poprawiając, zachęcając, chwaląc ich śmiałe pomysły i skupienie. Obok drzwi stał
Szanować. Jak widzieć innych, nie za to, co noszą, skąd pochodzą, ale za to, jak postrzegają świat.
Zrobiła przerwę. I w życiu, podobnie jak na tej planszy, każdy pion ma znaczenie. Każda osoba się liczy. Sala była cicha. Kilka dzieci kiwnęło głowami, kilka się uśmiechnęło i Maja wiedziała, że rozumieli. Później, gdy dzieci pakowały się, jedna mała dziewczynka z kucykami pociągnęła ją za rękaw. Pani Majo, szeptała, czy ja też mogę być królową? Maja uklękła na jej poziomie. Już nią jesteś.
Opowieść o Mai Bennett i Lucasie Harringtonie nie skończyła się matem. Tam się zaczęła. Stała się symbolem, dziedzictwem, lekcją. Że genialność nie ma koloru, że władza nic nie znaczy bez współczucia i że najmocniejszym ruchem jest podniesienie innych, nie ich zgniecenie.